Cześć, <clears throat> witam Was ponownie. Słuchajcie, no i startujemy z tematem dnia. E, dzisiejszym tematem dnia, jak już wspomniałam, e, na karcie e, dniowej oczywiście, jest temat, co jeszcze wydarzy się w tej znajomości, co Was jeszcze ewentualnie może połączyć, jak to się wszystko dalej jeszcze może potoczyć, tak? Nawet w tych, słuchajcie, w znajomościach, które wygasły, które z pewnych przyczyn są niemożliwe do kontynuacji, tak? Albo po prostu, że w jakiś tam pewien sposób się rozstaliście. Być może co niektórzy z Was, z uwagi na to, że to jest wasz na przykład bliźniaczy płomień, tak, czy też tudzież no, jakiś tam powiedzmy partner karmiczny, czy też w ogóle jakikolwiek zwykły, najzwyklejszy w świecie. E, możecie zastanawiać się, czy on jeszcze wróci, tak, jeżeli wróci, to co, co nas połączy, tak, jakie sytuacje mogą tutaj nas um, spotkać jeszcze. I też tym samym zapraszam właśnie dzisiaj takie osoby, moi kochani, <laughs> tacy, którzy mają tego typu dylematy. I dzisiaj, słuchajcie, dla odmiany sytuacja pod tytułem wybieramy sobie bransoletkę. I mamy tu też tudzież fioletową, taką, no powiedzmy tam, niech to będzie numer jeden, bo tutaj wy nie widzicie, to jest taki ciemny, ciemny, ciemny fiolet. Jakaś tam czerwona i jakaś tam, ym, jakaś tam. <laughs> Tutaj są takie tam, wiecie, kamyszki oczywiście szlachetne, ale już tam pal sześć, jakie one są. E, powiedzmy, niech to będzie niebiesko-biała, czerwona i ciemnofioletowa. Wybierajmy sobie, moi kochani, to, co was przyciąga, to, co was kusi wasz wzrok. Zastanówcie się w głowach nad tą osobą, tak? On, ona oczywiście. I to, co jeszcze z tej znajomości uda się wyłuskać, co jeszcze będzie pomiędzy wami. A ja zaraz zacznę odkrywać karciochy. Daję wam chwilę, a jak nie, to wiecie, pauza i wybieramy sobie mimo wszystko jeszcze um, kartę. Okej, no to co, moi drodzy, wybrana. Mam nadzieję, że tak, a jeżeli nie, to tak jak mówię, zatrzymcie sobie film po prostu i spójrzcie jeszcze raz, zanim zaczniecie go oglądać dalej, żebyście wiedzieli tak naprawdę, o co tutaj się, na czym się macie skupić. Dobra, póki co y, numer trzy i dwa wyjeżdżają nam tutaj z kadru i wjeżdża nam sytuacja fioletowej bransoletki. Połóżmy ją sobie tutaj jako taką poglądową, poglądowy przedmiot i moi drodzy, startujemy. Co też tudzież w tej znajomości da się jeszcze wyłuskać, tak? Jak to się jeszcze potoczy, co z tego wyniknie. Moi drodzy, dzisiaj powyciągam dla Was po cztery karty. <clears throat> Tak sobie pomyślałam, a niech będzie ta czwarta jako taki naprawdę mocny rezultat tych pewnych działań, które tutaj nam się zobrazują. No i startujemy. Słuchajcie, pierwsza karta mówiąca tak naprawdę o tym, że być może co niektórzy z Was cierpliwie <clears throat> za czymś czekają. Nie wiem za czym. Tak naprawdę za ruchem z tamtej strony, za podjęciem decyzji z tamtej strony. Bo ja mam takie wrażenie w tej karcie, że wy już swoje zrobiliście. Tak jakbyście po prostu dali z siebie maksimum maksima I w pewien sposób podeszli do tej znajomości na tej zasadzie, ja już zrobiłem, czy tam już zrobiłam, co mogłam. Dbałam o to, starałam się, czy starałem, pielęgnowałem to, dałem z siebie wszystko. Reszta należy do ciebie. I ty teraz, mój drogi, moi kochani drodzy, którzy to oglądacie, jakby cierpliwie czekacie, co z tego wyrośnie. Czy w ogóle cokolwiek wyrośnie, bo oczywiście może być taka sytuacja, że nie wyrośnie nic. Ale taką pozę, pozę przyjęliście, cierpliwości. Być może co niektórzy z was, bo wiecie, jak to z tą cierpliwością bywa. Czasami jest tak, że o, możecie po prostu już nie mieć na coś siły <laughs> albo wręcz ochoty. Ale co niektórzy z was całkiem możliwe, że tą cierpliwość posiadają i cały czas cierpliwie czekają za tym, co z tego wyniknie. Czekają za odwetem być może z tej drugiej strony. No i cóż tutaj się zadziewa? Mamy kartę Słońca. Więc moi drodzy, skupiamy się cały czas na pytaniu, jak to się jeszcze potoczy, co z tej relacji jeszcze będzie można wyłuskać. Mamy kartę Słońca, więc karta Słońca sprzyja naszym roślinkom. <laughs> Patrząc oczywiście na kartę, sprzyja tak naprawdę temu, że coś może dojrzeć w końcu. Słońce również to są ciepłe, gorące uczucia. To jest radość, to jest dobra zabawa, to jest dobry kontakt między wami, sympatia. No, tak jak wspomniałam, ciepłe, gorące uczucia również, ale przede wszystkim bardzo fajny klimat, tak? Taki, który daje taką wesołość, radość, bym powiedziała, która pomiędzy wami może być. Więc z całą pewnością mogłabym podpowiedzieć na podstawie tych dwóch kart, że całkiem możliwe, że ta relacja nie jest relacją zakończoną definitywnie, tylko raczej relacją, w której te ciepłe emocje pomiędzy wami są już, ale też cały czas będą. Bo to jest taka karta y, środka, czyli taka, no, my jedziemy dalej oczywiście z naszym pytaniem, więc pokazuje, że te ciepłe klimaty pomiędzy wami raczej nie ostygną, tak? Będzie ciepło, będzie gorąco. No i moi drodzy, gdybym zatrzymała się na trzeciej karcie, to mogłabym powiedzieć tak, no ta, no świetnie, tak, no jest między nami fajnie, jest między nami gorąco i nagle bach, oddalenie. Ale moi drodzy, karta pustelnika, przesunę te karty, bo wejdzie za chwilę czwarta, pokazują tak naprawdę tutaj sytuację dwojaką, to znaczy ja to dwojako widzę. A mianowicie to, że być może co niektórzy z Was, którzy wybrali sobie tą bransoletkę, są w takich po prostu relacjach jakoby, no nie chcę powiedzieć niemożliwych do spełnienia, ale takich, w których jesteście od siebie oddaleni. Załóżmy, jeden mieszka w Polsce, drugi mieszka w Niemczech. Albo jeden ma żonę, drugi ma męża, czy też męża i żonę, tak? Bez znaczenia. Ale jest to taka relacja, gdzie wy się strasznie lubicie, strasznie tutaj mocno do siebie ciągniecie.
Coś nie pozwala wygasnąć waszym emocjom. Czyli krótko mówiąc, żarzy się. <laughs> Tak, cały czas ten ogień tam pali. Ale z pewnych przyczyn nie możecie być razem. Musicie cieszyć się tym, co macie, z pozycji oddalenia się od siebie. Mam takie wrażenie. Być może też jest taka sytuacja, że ten ktoś czuje, że coś nie wygasa, że te uczucia ciągle są. I cały czas zastanawia się, co on ma z tym zrobić. Tak? Bo też taka opcja może być, że ten ktoś po prostu um, tutaj być może się rozstaliście, wy teraz cierpliwie czekaliście, no powraca ten fajny, ciepły klimat, on to widzi i widzi, że to nie wygasa i potrzebuje chwili czasu, żeby powiedzieć, ja pierdzielę, co ja mam z tym zrobić do jasnej choinki, tak? Więc też tak może być. I do tego wszystkiego, słuchajcie, idzie karta króla. Ale jakiego? Króla ognia, króla buław, jednym słowem. A to jest król, który jest królem działającym, tak? To jest król, który w pewien sposób chce iść naprzód. Zwróćcie uwagę, że on jest jakby odwrócony plecami do pewnych tych rzeczy, między innymi do opcji pustelnika. Być może był sobie tu i teraz wyszedł z tej jaskini i mówi, będę działał, będę podążał. Nie chcę stać w miejscu. Jest coś, co bardzo mocno mnie pcha w kierunku was, czyli tej, no was jako osób tutaj wybierających bransoletkę fioletową. Jest coś, co nie jest w stanie zatrzymać. Być może chciał, być może się oddalił i powiedział, dobra, dobra, przetrwam to przetrwam, nie będę na nią patrzył, czy na niego, tak, będę siedział w swojej samotnej pustelni, odwrócę się od wszystkiego i po prostu zabiję to słońce. <laughs> No ale niestety, słuchajcie, to w pewien sposób mu się chyba nie udało, bo mimo wszystko ten zapał, ogień, celo, no, dążenie do jakiegoś celu, tak, celem jesteście tutaj wy, czy ta znajomość, nie wygasła, nie udało się to. On chce działać. Więc słuchajcie, ja mam takie poczucie, takie wrażenie w waszym przypadku, że ta znajomość nie jest znajomością zakończoną. Ona będzie miała swój dalszy bieg. Na pewno uczucia są i one nie wygasną. Mogą nawet nabrać na sile, bo słońce, słuchajcie, no to jest jeden ogień. E, więc to, co was łączyło tutaj wcześniej, może tutaj poprzez ten czas wyczekiwania za czymś, a spowodować, że te emocje wasze, czy wasza relacja, obojętnie jak ona by nie była, czy to jest, kurczę, wiecie, związek, czy przyjaźń, bez znaczenia, może po prostu jakby jeszcze bardziej się podsycić, jeszcze bardziej się no, w pewien sposób um, emocjonalnie podnieść. I nawet jeżeli jesteście w sytuacji takiej, że jesteście od siebie oddaleni, albo ktoś musiał, chciał zapomnieć, to mam takie poczucie, że nawet jeżeli to jest oddalenie, to ten ktoś mimo wszystko będzie działał. Będzie działał jeszcze w waszym kierunku. No i co? No i fajnie, nie? No to zwijamy to, te karty.
I przechodzimy do czerwonej bransoletki. I co też my tu, kochani, w tej czerwonej bra- bransoletce widzimy? Ta, da, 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 da. No ja już wiem. <laughs> Słuchajcie, pierwsza karta, karta sprawiedliwości. Mogą to być takie relacje, zaznaczam, nie wszyscy, mm, którzy są, załóżmy, po takich sprawach jak rozwody, tak? Albo takie, które chciały zakończyć tą znajomość rozwodem, czyli krótko mówiąc, to mogą być małżeństwa. Może to być też taka sytuacja, w której naprawdę z jakichś pewnych przyczyn ta relacja mogła zakończyć się takim, wiecie, spojrzeniem prawdzie w oczy. Czyli załóżmy, być może nasza osóbka wywinęła wam jakiś numer, czy też tudzież wy nawet jej, tak? Ale taki, który no, wymagał tak naprawdę ostrych cięć, takiego konkretnego podejścia do decyzji waszej o rozstaniu. Względem, względnie może to być taka właśnie sytuacja, gdzie wy spojrzeliście prawdzie w oczy, zobaczyliście coś, czego być może wcześniej nie widzieliście, albo po prostu w pewnym stopniu stało się tak, że pewne prawdy powychodziły na jaw i wy się z tym jakoby bardzo mocno musieliście zmierzyć. Bo to jest pierwsza karta, wiecie, i to jest taka karta, która bardziej mi pokazuje sytuację jakoby obecną, albo tą, która miała miejsce. Dlatego tak mówię troszeczkę w czasie przeszłym o tym, tak? No i co mamy dalej? Co ta osoba będzie dalej w tym kierunku robiła? Moi drodzy, kolejną kartą jest karta, która mówi o tym, że pewne emocje w tej relacji mogły nie wygasnąć. Ja nie mówię, że one są tak wielce wielkie, bo to by było zbyt, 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 zbyt co? Zbyt takie, bym powiedziała, ee, mocne. Ponieważ to jest młoda energia. To jest coś na zasadzie motylków w brzuchu, zakochania, zauroczenia, subtelności, delikatności. E, więc być może co niektórzy, niektóre osoby po prostu, nawet pomimo powiedzmy jakichś pewnych spraw związanych właśnie tutaj z sytuacją spojrzenia sobie prawdy w oczy albo decyzyjności, tak, bo być może ktoś coś rozważał e, i musiał rozważyć. I w końcu doszedł do wniosku, że cholera jasna, no ja jednak coś czuję do was, tak? Czyli do osób tutaj wybierających czerwoną bransoletkę. I może po tych pewnych rozwagach, po tym spojrzeniu prawdzie w oczy uznał, że jednak on nie jest w stanie wybić tych wszystkich, słuchajcie, motyli latających po brzuchu. I te subtelne uczucia są. To może być też relacja, dodam, karmiczna, bo karta sprawiedliwości bardzo często wskazuje na relacje karmiczne, czyli coś, że nawet jeżeli coś próbujemy zakończyć jednym ciosem, to to mimo wszystko wraca, bo my mamy coś do, do spełnienia. To może być też taka sytuacja, w której wasz partner, załóżmy, miał taką sytuację, w której, yy, krótko mówiąc, był w trakcie rozwodu i teraz te uczucia na nowo się pobudziły. Albo może wydaliście mu takie ultimatum. Stary, rozwiedź się, a jak rozwiedziesz się, to wtedy ja mogę ewentualnie z tobą być. To tak tylko nadmieniam. No i ten giermek, słuchajcie, przechodzi w maga, czyli kogoś, kto będzie próbował na nowo was zdobyć, oczarować. Słuchajcie, mag sam w sobie to jest taki troszeczkę też, wiecie, koleś, który, czy też kobieta, która próbuje nas owinąć w oku palca, zaznaczam, tak? A więc to też miejmy na uwadze, ale on będzie miał wszelkie atuty i atrybuty, żeby tego dokonać. Więc ja mam takie wrażenie, że ten flirt, te oczarowywanie wróci, tak? I wy w rezultacie uznacie, że mam wszystko. Będziecie czuły się albo czuli komfortowo, że w pewien sposób coś powróciło, że ktoś być może podjął jakąś decyzję, że być może ktoś w końcu zajął się wami, tak? Bo, bo może tutaj zrezygnował z czegoś albo po prostu podjął tą decyzję po to, żeby skupić się tak naprawdę na was. I osiągamy stan pod tytułem mam wszystko. Hmm. Albo on osiągnie ten stan, bo tutaj próbuje was zdobyć i, te, i to mu się uda. Hmm? No więc też relacja, która może mieć kontynuację. Dobra. No i słuchajcie, grupa numer trzy, czyli mamy bransoletkę taką. I co też tudzież dla was? <clears throat> No moi drodzy, yy, sytuacja wygląda tak. Mamy kartę, która mówi tak naprawdę o spotkaniach, o randkach, o tym, że w ogóle ogólnie się znacie albo znaliście, o tym, że mogliście też być w związkach typu ognisko domowe, czyli takich, w których mieszkaliście nawet ze sobą, tak? Mam takie poczucie, takie właśnie wrażenie. I co się dzieje dalej? Dzieje się dalej tak, że pojawia się przed wami nowa szansa na to, aby ponownie być może zaryzykować, bo pewnego rodzaju ogień, chemia, namiętność, bo w Asie Buław dokładnie takie emocje są, jest nie do zatrzymania. Ciągle was to kusi i być może kusi tą osobę, o której ta grupa osób pomyślała. I ten ktoś może mieć rodzinę, ale ciągle go ktoś kusi. Może nie mieć rodziny, bo byliście tylko ze sobą i teraz ponownie ta, ta chemia, ta namiętność tutaj jest jakby, no, nie zgasła. I kusi, otwiera wam drogę do tego, żeby po prostu gdzieś tam, wiecie, no ze sobą być, te feromony tutaj gdzieś tam krążą w powietrzu.
I moi drodzy, ja już dołożę te dwie ostatnie karty, bo one mają tutaj olbrzymie znaczenie. Kolejną kartą jest karta, powiedziałabym, rozważania. Tylko zastanawiam się, czyja, czy bardziej wasza, czy bardziej jego. Bo ta szansa się otwiera, ta szansa na to, żeby znów być ze sobą. Tylko zastanawiam się nad tym, czy wy przypadkiem, bo to jest taka troszeczkę właściwie para, można powiedzieć, bo mamy tutaj osobową parę, królową i cesarza, tak? Że jeżeli łączy was z kimś tylko i wyłącznie romans, zaznaczam, takie parcie, namiętność, coś, coś was pcha cholernie mocno do przodu, takie wiecie, taka, takie pożądanie bardziej, to dobrze się zastanówcie, jeżeli macie na przykład partnera stałego, bo on tutaj czuwa, on tutaj patrzy na pewne sprawy, tak? Ten cesarz. Może jesteście w związkach. Na przykład mówię to do kobiet typowo y, takich, no, że jesteście, macie męża, krótko mówiąc, tak? Bo cesarz bardzo często jest mężem albo po prostu <clears throat> zwyczajnie partnerem stałym. Być może <clears throat> ta chemia spowoduje przyciąganie was do siebie i być może będzie taka kwestia rozważania, podejścia strategicznego, czy owego pana ponownie w swoim życiu, do swojego życia wpuścić. Bo być może byliście już razem, być może on był partnerem stałym, tak? Może z jakichś pewnych przyczyn nawalił, nie wiem jakich, bo tu nie będziemy teraz kart kłaść wstecz, ale tam pewna, ta, pewien ogień nie wygasł, tak? I może wy będziecie musiały to rozważyć, rozważyć, moi drodzy, czy tego pana ponownie wpuścić do własnego życia. Czyli mamy dwie historie. Albo macie męża, a to jest romans i ten ktoś może ponownie zechcieć, no, ciągnąć w waszą stronę, ale wy, mam takie poczucie, nie wiem, czy tylko romansu oczekujecie, może wy chcecie stałego związku. I tutaj będziecie się bardzo mocno zastanawiali nad tym, obierali pewnego rodza- rodzaju plan, strategię, żeby, albo może będziecie ciężcy do zdobycia, może przyjmiecie taką opcję, oho, wrócił, no dobra, to ja teraz będę udawała tutaj zimną jak głaz, tak? I nie pozwolę tak łatwo się omotać, niech się stara. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Bądź co bądź, również w tej, w tej znajomości, znaczy tutaj mówiąc o kwestii bransoletki, również pojawi się jeszcze przed wami szansa na jakąś chemię, na jakąś możliwość powrotu, bo asy to są szanse, wy nie musicie ich wykorzystać. Być może wy musicie to się to przemyśleć, zastanowić się strategicznie, czy mi się to opłaca, czy ja tego chcę. Bo być może jesteście już w innych związkach. Hmm? No ale gdzieś po głowie się tam kręci ten Zenek i Kaśka, no i teraz ta chemia jest i co z tym zrobić? I być może to jest opcja do rozważenia. Ale na pewno opcja powrotów, szans również w waszym przypadku jest możliwa. Hmm? Dobra, dajcie mi znać w komentarzach, jak czujecie te karty. Pozdrawiam.